Zobaczyłam od góry, jest naprawdę długi.
Yo, cześć, witajcie z tej strony Sprint Bonnie. No i dzisiaj zagramy sobie znowu w Robloxa. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz.
No.
I dzisiaj gramy z jakiegoś randomowego parkura.
Bardzo długiego, więc będzie pewnie bardzo długi odcinek.
No, zresztą popatrzcie sobie sami.
No, jest bardzo długi.
Jest trochę, jest ciężki.
Jeszcze u góry.
O, ja coś tutaj mamy ziomeczków, ale nie obchodzą mnie oni.
No, mnie też.
Hop.
Mnie zawsze nie obchodzą.
Na początek prosto, przeskakiwanko.
Pyk. Nie!
Dobra, ty się tam męcz, ha ha ha. Dobra, standardowo, przeskakiwanko.
Wiesz co? Bum.
Mam już to przerobione.
Nie. Mm. Mm.
A nie! Kurde.
Mm.
A, sobie dobrze radzisz tym razem.
Mm.
Tutaj jest ciężko. Powiem ci tak, ten parkour ma ponad dziesięć gwiazdek. Czyli jest ciężki.
No.
Naprawdę jest ciężki.
Ja myślałam, że y, ten, y, ten gościu, którym ty grasz, nie?
Mm.
Czyli ten Sprint Bonnie? No to ja myślałam, że to jakiś inny ziomek.
Aha, tutaj standardowo. Ja cię widzę, jak ty tam skaczesz.
Ja cię nie widzę, to teraz muszę patrzeć tam na parkura. Gdzie ty?
No, ja jestem... No właśnie jestem tam obok. O, widzisz tam na tej linii.
O siema!
Lo.
Tam widzę jednego ziomka, tam spadł. Więc nie ma tak jak w tym Five Night, że tylko jeden ziomek dołączył.
Mm. Co? A, okej. Zobaczę, co mnie będzie czekać później.
Mm.
O nie!
O nie!
Dobra, faktycznie wybrałem ciężki parkour. Ale o to chodzi. Ja nie jestem mięczakiem.
Mm. A ja nie jestem twardziakiem. Ja nie jestem twardziakiem. Twardziakiem.
Idziemy powolutku, żeby to zrobić.
Typ, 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 typ.
Top, top, top.
O siema, ja tu już jestem. Elo!
Siemka.
W ogóle jak ty to tak szybko przechodzisz? Na prostych liniach robisz tak, czy tak?
Jestem już dość...
Normalnie idziesz? Bo ja idę normalnie.
Powoli idę. Powoli musisz iść.
Nie, nie trzeba.
Patrz, ja idę powoli, wtedy mam większe szanse na przeskoczenie jakichś przeszkód.
Przeszkód?
Przeszkod.
Przeszkód.
O nie!
Ja cię widziałam, jak spadłeś.
Dobra, ale na szczęście tam się zrespię.
No. Siema.
Halo.
Jestem tu.
Jestem tu, a ty tam. Ała.
Jestem tu, a ty tam i sobie idziemy. Przechodzimy parkour. Nie?
Dobra, to już jest ciężkie. Nie, nie dziękuję.
Ja też.
Dobra, skupienie, Dawid. Żadnych nerwów, to jest publiczny serwer. Ała.
Dalej, na tym się męczysz. W kostkach poleciałeś.
Jedyne co zostało to noga na powierzchni.
No.
Dobra, ostatnia próba.
Oj. Ty jesteś taki prawdziwy, ta? Bardziej prawdziwy, ta?
Mm.
Ja jestem bardziej Robloxowa taka. To jest taki średni Roblox, a tamten e, z takimi rękami, takimi kwadratami, to jest prawdziwy Robloxowy.
No, jesteś taki jakby...
Nie?
No co, przecież to przeskoczyłem. Jakie to oszustwo.
To może... A byłeś bardzo blisko przy tym drugim? Byłeś?
No.
To chyba zahaczyłeś o ten drugi. Wiesz?
Spoko. Dobra. Skupienie, a to zrobię. A, jeśli chcecie ze mną pograć na jakimś mapie, na Androidzie, na Roblox, jeśli macie dobry telefon, to napiszcie mi w komentarzu. No nie, dobra, teraz na serio skoczyłem na to.
Nie.
W tamtą stronę.
Nie. Ja tu jestem.
A. Udało mi się. Czekaj, gdzie ty masz? O, to jesteś już na tej linii.
Doganiam cię.
Przecież tego nie dotknąłem, no jakie oszustwo. Dajcie łapkę w górę za oszustwo. Nie?
Chyba łapkę w dół e, dla, ty, dla tego e, budownika, który stworzył tego, tego parkura.
Nie wiem dlaczego ten ser... Nie wiem dlaczego, ale jak na to nie skoczę, no to kurde, no. Skinę, no.
A tam jest to, co było w tamtym parkurze.
No jak?
Tam pa.
E?
To jest... I tam już jest koniec. Bardzo długi jest ten parkur, więc...
No przecież nie dotykam, no o co chodzi, no. Dobra, teraz dotknąłem. Wiecie co, ja zrobię cięcie, jak już będę po drugiej stronie, to włączę nagranie dalej. Do zobaczenia. Dobra, po wyczerpującej energii i prób przejścia jestem już po drugiej stronie. Dobra, już widzę tutaj standardowe paseczki krw- śmierci, że tak powiem. Chciałem powiedzieć krwi, ale nie powiem.
No,
Jest, dobra, przeszedłem.
Na pewno tego nie przejdę za pierwszym razem, na pewno.
Teraz tak. Tak. A, umiem biegać po ścianie! Ale jestem oszust. Aj, dobra, już, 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 już nic nie mówię.
Bardzo po prostu cicho i gramy. No.
Nie mogę nic nie mówić na odcinku, bo to byłoby zbyt, zbyt nudne.
Mm.
Kurde, Berbet, pomóż mi.
Teraz nie mówimy. Ty możesz mówić, ale ja nie mówię.
Mhm. Dobra, już znalazłem na to taktykę. Tak zwane drzewko. No nie! Nie! Ja nie mogę. Jestem na tak zwanym różowym drzewie, Gaga. Weź sobie zobacz.
Bo gdzie ja już jestem.
No, teraz jesteś na tym, co ja się męczyłem.
No. To już prawie to całe przeszłam.
Ale ty masz le...
Za drugim razem chyba to przejdę.
Dobra, ja mam na to taktykę.
Mm.
Co się dzieje?
Przeszłam!
Dobrze. No kurde, no. Ja mam na to taktykę, czemu ta taktyka nie działa? O, już działa. Opsasa i opsasa.
Obsasa, obsasa.
Jest, mam na to sposób.
Ja cię widzę! Hej!
Hello.
Jestem tu na tych paseczkach.
Widzisz mój sposób? Patrz, popatrzcie teraz na mnie.
Mam pok.
Pa, sposób.
Tyk. Myk.
Yy, I co teraz?
Musisz skoczyć.
Aha. No bandzie.
Bungee bungee.
Dobra.
Mhm.
Karolina znowu padła. Ja tu jeszcze.
Elo.
Lagi.
Oboje zginęliśmy, nie?
Mhm. Wow. Wow, wow, wow. Co tu się dzieje?
Nie wiem, czy w tym samym czasie się um, e, odrodziliśmy. Chyba ja szybciej. <laughs> Razem zginęliśmy.
Ja szybciej się odrodziłem.
No teraz ty szybciej. Bum, bum.
To jest naprawdę trudny parkour. On ma ponad pięć gwiazdek trudności.
No wiadomo, że ty wszyscy szybciej się odrodziłeś. Mm.
Co? Nie! Ja mam na to teraz haka. Ha, i co wy te, i co wy na to? Że co?
Checkpoint już siódmy.
Cztery kolory i jeden jest dobry. Dobra, tutaj był zielony. To tu będzie fioletowy.
Tu.
Nie!
Tu. Jestem już tu.
Ja mam na to haka. O, ty używasz mojego haka.
Przy ścianie i...
Powiedzmy, że to nie był hak, dobra? Powiedzmy, że to było legalne. Dobra, zaraz. Tu będzie czerwony.
Teraz mi się nie udał.
Nie. Ech. Widzowie, podpowiedzcie mi.
Mm.
Tu będzie zielony. Dobra. Tu będzie, tu może będzie niebieski. Jest! Jest!
Elo. Nara.
Nara. Ja się zleciałem po raz kolejny.
Musiałam zlecieć na pierwszy schodek. Pa, na pierwszym schodku jestem. Tak daleko skoczyłam. Nagrywasz. Musiałam całkiem z tego zejść, nie?
Mm. I hop.
I spadłam.
Mi jeszcze tylko cztery albo trzy klocki. O, jeszcze trzy klocki do przeskoczenia zostały.
To jest najbardziej denerwujące
Nie! Nie kliknąłem skok!
jakie przechodziłam.
Kurde. Ech.
Moja taktyka, moja taktyka. Że pierw odwracasz kamerę, a później skaczesz. Wiesz? Wiesz? Bo wtedy jest fajniejszy widok.
Mhm.
Pa, jaki fajny widok. Tylko na ścianę.
Mm.
Bardzo fajny, nie? Widać też... O, moja taktyka. Moja prawdziwa taktyka.
No co jest, ale kliknąłem skok. Chyba że nie kliknąłem, wy widzieliście. Patrzcie, teraz klikam.
Nie klikasz. Przeszłam, przeszłam. Na baty.
Tu jest jeszcze trudniej. Bo tu musi skakać na jakieś głupie paski.
Gdzie ty jesteś? Tam, widzę cię. Jestem już na tych kwadratach. Tu, tych czerwonych.
Poksi.
Pyk. Ej. I pa, oszukałam. Który zielony? Zielony? Chyba tak. Raz. Niebieski? Tak, niebieski. Przeszłam, jestem na tych samych paskach.
No, cześć.
Hej.
Jest to jest trochę trudne tutaj. To jest bardzo wąskie.
No, czarny. I spadłam.
To ci tak szybko nie pójdzie, Karola.
To jest bardzo malutkie, nie? W ogóle cieniutkie.
O ja.
To jest bardzo... Czemu mi się checkpoint nie zapisał?
Widać nie stanęłaś.
No nie widzę. Karolina!
P L. I co tam?
O, teraz labirynt śmierci.
Te kwadraty przeszłam na raz. A na ile razy przeszłeś te kwadraty?
Na, na drugi chyba.
A ja na raz. Teraz na drugi raz. Teraz na drugi raz to już ci mi się uda.
Teraz tak trzeba powoli, żeby nigdzie nie zahaczyć.
Na pierwszy raz to przeszłam e, na raz.
Kurde, teraz po kulkach jakiś będzie trzeba skakać.
Żeby ten trzeci raz się udał.
No nie.
Gdzie ty? Dalej na tych paskach. Tam jesteś? Skaczę. Ty też skaczesz?
To.
No to ja cię widzę. Ty jesteś tam na...
Teraz taki, po takich czerwonych kulkach skaczę.
No, właśnie chciałam to powiedzieć. Na tych czerwonych kuleczkach chciałam powiedzieć.
Ostatnia kulka. Jest!
Tu, tu jest chyba na, najłatwiejszy poziom, taka drabineczka.
Teraz jestem w jakimś niebieskim piekle. O, ale główka mi się ułożyła.
Jak poko.
Tak śmiesznie, ale już się zresetowała. Teraz jestem na jakichś czerwonych, różowych paskach zebranych.
Popo. Popo. Różowa zebra, nie?
Mm.
Szkoda, że po tych czerwonych nie można. Nie?
Nie no. To by byłoby zbyt głupie trochę.
To musi być obby.
No nie. I znowu iście po pasku.
<laughs>
Wiesz, co jest śmieszne?
Co?
Że nikt nie doszedł do góry jeszcze.
No, ani ja, ani ty, nie? Nie?
Ale w ogóle żaden gracz.
No.
Ja nie mogę, ja tu muszę skakać.
Ja chyba nie przejdę całego tego obby.
Yeah.
Ja nie przejdę tego obby. Ja no ja tego nie przejdę, tego obby. Tak, ja nie przejdę tego obby.
Próbuj, próbuj. Bynajmniej sobie dobrze graj. Widziałem, jak leciałaś.
To jest najbardziej denerwujące obby w moim życiu.
Eee. I wszystko od nowa.
Od nowa?
Znaczy nie całkiem od nowa, tylko e, to iście po tym pasku.
Po jakim?
Bo tu jest taki różowy pasek, który trzeba przeskakiwać i iść.
Mhm. Ten to ten pomarańczowy, po którym szłam.
Nie.
Ale taki sam, tylko różowy.
No. I ma zakręty i to trzeba jeszcze tam przeskakiwać dziury. No jak?
Zaraz wyjdę z tego.
Dobra, mamy szesnastą minutę odcinka, więc dla mnie to wystarczy. Ja cię tylko rozglądnę, gdzie ty jesteś.
Jestem na tych czerwonych kwadratach.
Daj. O matko. Przepraszam, że nic nie mówię, ale próbuję mojej kuzynce pomóc tutaj.
Małej kuzynce.
Próbuję ci do mnie dojść.
Mhm.
No jak, przecież kliknąłem.
Głupie są te kwadraty dla mnie.
No, chciałem ci coś fajnego pokazać, ale zniknęło.
Cyk. Cyk. Myk.
Widzisz, co tam jest dalej? Patrz, widzisz to?
Co? No.
To to trzeba przejść.
Ja.
Żeby dalej iść. Ale my tam zakończyć odcinek.
Mm. Będziemy kończyć tam odcinek. To jest już szesnasta minuta odcinka. Nie.
Już jest osiemnasta minuta odcinka.
Mm.
I zdech.
Kto zdechł?
Taki ziomek przede mną.
Czemu zdechł?
Bo zginął.
No.
Każdy mówi jak chce. Zdechnął, umarł, zginął. Nie?
Mm.
Nie ożył. Nie?
Już do mnie dochodzę, już do, y, już do mnie dochodzisz.
Mhm.
Na raz! Dobra, teraz się tak fajnie nas symbolicznie ustawimy.
Co na raz?
Czekaj.
A co na raz, proszę?
Przeszłem takie, takie, takie ten. Czekaj, nic nie rób, ja się ustawię tak fajnie obok ciebie.
Okej. Dobra, wezmę już ten tablet.
Czekaj, bo nie, nie idź, nie idź, nie idź. Daj się ustawić, daj, daj, muszę cię ustawić. Bo chcę tak symbolicznie ładnie zakończyć odcinek. Jeszcze troszeczkę. I tym symbolicznym trzymaniem się za rączkę w Robloxie dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Dzisiaj była ze mną Karolina jeden pięć zero jeden siedem jeden zero siedem
Mm. Mhm.
oraz ja, Spin Bonnie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, dzwoneczek. Dzięki gorąco, zapraszam do moich innych filmów i zasubskrybujcie. I przypnę wam serduszko pod każdym komentarzem. Dziękuję ja i dziękuję Karolina. Dzięki, trzymajcie się, cześć!